Siema, tu koleś od busa. Eee, spróbow... Może inaczej. Spróbuję z inną e, kamerą, tak jak zresztą już widzicie. Eee, nie wiem w sumie, czy tak nie będzie lepiej. Aczkolwiek e, tytuł całego wideo vloga zostanie ten sam, tak? Może później po prostu wrzucę coś e, z ręką. E, ale tak. Temat kolejny. Szczerze mówiąc, to jest e, moje drugie podejście do nagrania tego, ponieważ e, poprzednie nagranie mi się nie podobało. E, może prostujemy. Nie było tak krzywo. E, poprzednie nagranie mi się nie podobało, dlatego nagrywam jeszcze raz. Na szczęście dzisiaj to jest dwudziestego trzeciego maja. Tak jest. Najprawdopodobniej dzisiaj to wrzucę. Tak jak, tak jak mówiłem na ostatnim odcinku. Eee, miałem poruszyć tam jakiś temat na ostatnim filmiku. Z ostatniego filmika. Ale szczerze mówiąc nie pamiętam już, jaki to był filmik. Yy, jaki to był miał, jaki to miał być temat. Wróć, właśnie sobie przypomniałem. Eee, też historia taka trochę śmieszna. Gdyż yy, kierowcą jestem od yy, pół roku prawie. Yy, I jakoś na początku roku, gdzieś tam w styczniu, e, po prostu był taki moment, gdzie jeszcze pracowałem na magazynie, bo od tego właśnie zaczynałem, gdzie pracowałem na magazynie i e, co jakiś czas po prostu wyjeżdżałem jeszcze na trasę. Sorry, że tak będę się zacinał, ale nie wiem, nie jestem jest jeszcze komfortowy gadając praktycznie sam do siebie, tak? Był taki moment, w którym jeszcze pracowałem na magazynie, ale co jakiś czas wyjeżdżałem w trasę jako po prostu dodatkowy jakby kierowca busa. Był taki jeden dzień, w którym przyszedłem normalnie do, na magazyn robić magazyn, sprawy do magazynu.
I na długiej przerwie o dwunastej dzwoni do mnie telefon, co jest jakby rzadkość, bo nie za często do mnie ktokolwiek dzwoni, ale zadzwonił do mnie. Zadzwoniła, zadzwonił do mnie planning z pytaniem, gdzie jestem. No ja od, od, odpowiedziałem im zgodnie z prawdą, tak, no jestem na magazynie, tak? Jestem jako magazynier, więc na magazynie robię. I oni się mnie zapytali, to dlaczego nie jestem w Magdeburgu, czy gdzieś tam. I ja takie, mam wrażenie, ale chyba jednak nie. No i powiedzieli, okej, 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 ogarniemy to. Jakieś dwadzieścia minut później przychodzi do mnie koleś i mówi, że e, planer mnie szuka. Okej. No to zaprowadził mnie do tego planera naszego i, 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 i okazało się, że po prostu nie skoordynowali swoich informacji. Byłem zaplanowany tego dnia na trasę do Niemiec, ale nikt y, mi tego nie przekazał, ani nikt nie przekazał tego do magazynu, że y, nie pracuję dzisiaj na magazynie, tylko jadę w trasę. No to była dwunasta. Planowy start miałem o godzinie szóstej, z tego co pamiętam. Chyba jakoś tak. Godzina szósta, a o dwunastej dopiero wyjeżdżam. Znaczy, o dwunastej dopiero się dowiedziałem. Zanim się prze- przepakowałem z mojego busa, w którym miałem jechać, do innego busa, który po prostu już był wolny, minęło z pół godziny, więc dopiero około trzynastej z hakiem byłem gotowy do trasy. Także taka korelacja była. Korelacja? Jaka korelacja? Tak było to zorganizowane.
Jak to woli. Eee, no. Także to jest tylko takie dokończenie jakby poprzedniego filmiku. Tak jak już wcześniej mówiłem. Eee, więc mogę w sumie opowiedzieć teraz o drugiej odpowiedzi, którą dostałem na Snapchacie. Jest to ogólnie życie Polaka w Holandii. Tutaj muszę zaznaczyć, że nie każdy Polak w Holandii ma takie same warunki życia. Są osoby, które po prostu przyjeżdżają tutaj, tutaj zarobić na samochód, na dom, na, na spłatę kredytów, czy po prostu na oszczędzenie jakichś pieniędzy dla siebie, albo po prostu balowanie. Eee... Momencik, bo ja tu zjeżdżam. Ja się akurat zaliczam do tych e, osób, które nie przyjechały tutaj zarabiać. Ja liczę się w osobach, które przyjechały tu żyć. Ponieważ jakby na to nie spojrzeć, w Holandii nawet jakby się zarabiało najniższą krajową i pracowało się przez e, biuro e, zatrudnienia, to i tak się będzie tutaj zarabiało zazwyczaj więcej pieniędzy niż e, jakaś taka zwykła osoba e, pracująca w Polsce. Ja mogę się porównać, e, mogę porównać w sumie to, co zarabiałem, e, jak pracowałem jeszcze w Polsce. Ponieważ e, ja w Polsce byłem e, kurierem w bardzo znanej, znanej e, żółtej firmie ze słoneczkiem. Pewnie wszyscy wiedzą, o którą firmę chodzi. Ja nie będę wymówiał, wymawiał, bo, bo po co? Nie ma po co tego wymawiać. To jest bez sensu. I tak każdy wie, o co chodzi. Yy, więc Pracowałem akurat tam w grudniu, więc praktycznie w sezonie e, paczkowym i najwięcej co dostałem za pracę, praktycznie pięć sześć dni w tygodniu, to było prawie dwa tysiące złotych. Także no nie, nie porywa. To nie jest jakaś, e, nie jest jakiś majątek. Mogę po, po, mogę po w sumie powiedzieć, że w tym momencie zarabiam tyle samo. Tylko że w euro. I w tym się, w tym się niby właśnie Holandia różni od Polski, ale jeżeli człowiek tutaj już e, pożyje trochę dłużej, jak zobaczy, jak to tutaj wszystko wygląda, na jakich zasadach to się wszystko tutaj odbywa, to uświadomi sobie, że tak naprawdę nieważne, czy on żyje w, w Polsce, czy w Holandii, poziom życia jest e, bardzo podobny. Tylko że nie ma aż takiej różnicy. Wróć, na odwrót. Właśnie jest ogromna różnica w tym, jak się ludzie do siebie zachowują. Taka prozaiczna, prozaiczna sytuacja. Idziesz do sklepu i stoisz w kolejce z, załóżmy, dwoma rzeczami do kupienia. Nie wiem, jakiś e, sok i batonik, załóżmy. Nieraz miałem taką sytuację w Polsce, nieraz miałem taką sytuację tutaj. W Polsce jak e, widzisz, że przed tobą jest na przykład jakaś e, starsza, starsza osoba, starsza na przykład pani albo pan i nie jest przyzwyczajona do tego, żeby płacić kartą, tylko wszystko oczywiście w gotówce, no bo wiadomo, osobom starszym jest jednak łatwiej płacić, e, przynajmniej ja tak myślę, że osobom starszym jest łatwiej płacić gotówką niż e, kartą. Eee, I stoi pani i wyciąga na przykład dwieście osiemdziesiąt złotych za, no tutaj już przesadzę, za dwie bułki i, i karton mleka. No to jest naprawdę bardzo wielka przesada, ale no rozumiecie mnie, tak? I zapłaci za to i wyciąga banknot po banknocie dziesięć złotych, dwadzieścia, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto.
a potem w żetonie. I osoby takie mogą się denerwować, tak? Już patrzą spod byka, denerwują się, pani, proszę, pani, pośpiesz się. My czasu nie mamy. A na przykład jest otwarta tylko jedna kasa, albo jest tylko jedna kasa możliwa. Bo tak też jest. Tu-, tutaj, jak ktoś się w ten sposób zachowuje, to wiadomo albo, że jest to obcokrajowiec, albo jest to Polak. Tutaj po prostu, jeżeli ktoś jest miły dla innych osób, wiadomo, że jest to Holender. Albo inaczej, jak ktoś jest niemiły dla innych osób, że zachowuje się tak, jak, tak jak się zachowuje, no to wiadomo, że to nie jest Holender rodowity. Tylko że to jest po prostu obcokrajowiec, tak jak masło maślane, no powtarzam się. Sorry, będę. Eee, no. Eee, albo jeszcze kolejna sytuacja, może nie sytuacja, ale bardziej zachowanie tutaj. Kolejne. Jak to teraz ująć? Eee, a. No wiecie co, no nie wiem, jak to nawet ująć, nie? Ludzie myślą, że jak tutaj przyjedziesz... Nie, inaczej. Do Holandii zazwyczaj przyjeżdżają osoby młode. W wieku dwudziestu, max trzydziestu lat, tak? Chyba że tutaj zostają, chociaż znam też i starsze, pięćdziesiąt lat, dalej tutaj przyjeżdżają, albo siedzą już. I osoby zazwyczaj młode przyjeżdżają tutaj nie dlatego, że jest, że po prostu płacą, e, osiem euro za godzinę za zbieranie truskawek czy szparagów. Tych przykładowych, tak? Krokusów, czy jak to się nazywało, tulipanów. No. I jedzie tak, stówą.
Przyjeżdżają tutaj zazwyczaj po to, żeby palić substancje nielegalne w Polsce. Bo jak wiadomo, w Holandii jest pewna substancja, która po prostu nie jest legalna w Polsce. I to jest właśnie błąd mentalny Polaków. Powiem tak. To jest yy, dla Holendrów ta substancja jest tak samo jak dla Polaków piwo. Piwa można tak naprawdę napić się wszędzie, z każdym i za nic. Tak? Dla Holendrów praktycznie jest to samo. Tylko że z, z, nie z piwem. Nie tylko z piwem. W Polsce pytamy, czy idziesz na piwo. Tutaj pytają, czy idziesz na coś innego. Oczywiście nie wymawiam nazwy tego z wiadomych powodów, no bo YouTube. No ale to jest jedna z rzeczy, z której słynie Holandia. Żeby było jeszcze śmieszniej, tak naprawdę ta substancja nawet nie jest legalna tutaj. Ona jest właściwie w takiej szarej strefie e, legalności. Nie jest ona kompletnie e, legalna. Można ją sobie samemu uprawiać i można ją sprzedawać. Ale trzeba mieć na to koncesję, tak samo jak na alkohol w Polsce. Jeżeli nie masz koncesji, to sklep piwa sprzedawać nie może. Logiczne, tak? Tutaj nawet jak, e, jak masz na przykład pięć gram, bądź na przykład sześć, załóżmy sześć gram tego specyfiku i na przykład złapie cię policja z e, niewiadomych powodów, na przykład kontrola albo coś takiego, nie wiem, nie miałem takiej sytuacji. To oni nie zakują cię w kajdanki i nie wsadzą na dwa lata do więzienia, czy nawet dziesięć, tak jak w Polsce. Z tego, co słyszałem od Holendrów, to oni po prostu zabiorą ci to i każą iść. Albo spiszą e, Coś typu mandat. Zabiorą to i ty tego nie masz, po prostu to straciłeś. Ale nie musisz za to iść do więzienia. Tak samo ze sklepami, które sprzedają. One mogą sprzedawać e, tą substancję, ale nie mogą jej transportować. Czyli na przykład jeżeli kupujesz, jeżeli firma kupuje w Amsterdamie e, to ten specyf- specyfik, on musi być sprzedany w tym miejscu, w którym został wyprodukowany, czyli wyhodowany. Ale jeżeli ma na przykład być przewieziony do o, Hoogeveen, nie może, bo to jest powyżej oczywiście pięciu gram, bo taki jest limit posiadania przy sobie. On nie może być transportowany, ponieważ wtedy to już jest coś jakby handel, tak? Nie, nielegalizowany, nie, nie skoncesjonowany handel. I to już jest problem. Oczywiście no, nie jestem jakimś tam e, specem, tak naprawdę powtarzam tylko to, co usłyszałem od e, Holendrów, z którymi rozmawiałem. Ale tak to wygląda. Tak. Mm. Trochę za bardzo się wgryzłem w ten temat. Myślę, że to chyba byłoby na tyle wystarczająco na, na dzisiaj. Zakładając, że uda mi się to wrzucić, do około dwudziestej powinniście już mieć ten filmik. I tak jak wcześniej ustawiłem z, e, z moim czasem, kolejny film, przepraszam, kolejny filmik będzie w sobotę. O której godzinie jeszcze nie wiem, jak długi ten filmik będzie też jeszcze nie wiem. To co będzie jutro, będzie jutro. No. Także trzymajcie się ciepło. Dzięki, cześć!